Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W multiwersum Marvela istniało nieskończenie wiele wszechświatów, w których toczyły się niespotykane historie i pojawiały niesamowite postacie. Znamy opowieści o świecie, w którym bohaterowie zamienili się ze złoczyńcami swoimi rolami, rzeczywistości, w której historia działa się w średniowieczu, jeden z bohaterów został nawet królem Anglii, czy też o wydarzeniach, w których to ludzkość została zastąpiona małpami człekokształtnymi i przykładowo Kapitan Ameryka był gorylem, a cała drużyna superbohaterów nazywała się Avengers. W jednej z alternatywnych wersji wydarzeń Thanos zgodnie ze swoimi założeniami kompletował kamienie nieskończoności, aby spełnić swoje szalone pragnienie. Będąc już tak blisko osiągnięcia mocy ostatecznej, która umożliwiłaby mu wymazanie połowy istnień we wszechświecie, postanowił użyć kamienia przestrzeni, inaczej Tesseractu, który umożliwiał mu kontrolowanie przestrzeni i natychmiastowy dostęp do każdego miejsca we wszechświecie. Wiedząc, gdzie ma szukać ostatniego elementu układanki, udał się na ziemię do Wakandy. Po przybyciu do tego małego, odizolowanego kraju na afrykańskim kontynencie, został zaatakowany przez grupę zombie, która przemieszczała się w pobliżu otwartego przez niego portalu. Szalony tytan nie miał zielonego pojęcia, z czym ma do czynienia. Dlatego standardowo widząc słabego przeciwnika, postanowił wgnieść go w ziemię za pomocą swojej siły fizycznej. Jako że zaatakowało go kilku wrogów jednocześnie, jeden z nich zdołał ugryźć go delikatnie w ramię, czego tak de facto Thanos praktycznie nie poczuł. Zadowolony z powalenia przeciwników, zauważył jednak, że zaczynają dziać się z nim dziwne rzeczy, na które nie pomagały moce kamieni nieskończoności, które miał w rękawicy. Przerażony zaczął krwawić z oczu, a temperatura jego ciała gwałtownie się podniosła. Osłabiony przykucnął, a jego marsz po triumf zamienił się w wielką tragedię. Ostatkiem sił chciał wstrzymać sobie proces za pomocą kamienia czasu, jednak nie był już w stanie opanować mocy tego artefaktu. Wirus encefalopatyczny, który błyskawicznie namnażał się w jego ciele, przeładował układ limbiczny jego mózgu, całkowicie blokując jego receptory i zamieniając go w zombie. Od tamtej pory osobowość Thanosa została zawładnięta przez nadrzędny cel wirusa – zainfekowanie jak największej ilości istot żywych we wszechświecie. Jako że pozostawiał on aktywną część komórek mózgowych, mógł w pełni korzystać z umiejętności, które posiada w danym momencie zainfekowany obiekt. Dlatego też Thanos Zombie, wykorzystując możliwości eksplorowania kosmosu, rozpoczął swój pochód śmierci, podczas którego rozmieszczał na różnych zamieszkałych planetach ogniska wirusa i patrzył, jak planeta po planecie, układ gwiezdny po układzie gwiezdnym i galaktyka po galaktyce, wirus encefalopatyczny przejmuje wszystkie żywe organizmy. Ostatecznie osiągnął swój nadrzędny cel, w którym to wszystkie istoty zostały zainfekowane, a wszechświat stał się martwą przestrzenią, pełną poruszających się i kontrolowanych przez wirusa martwych istot. Podsumowując, ta alternatywna historia, w której to bogowie uniwersum postanowili nie interweniować, przyniosła śmierć wszelkiemu życiu w tej wersji wydarzeń. Jest to w mojej ocenie miejsce, które raczej nie powinno być odwiedzane przez nikogo, gdyż mogłoby się to źle skończyć, również dla innych wszechświatów. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie, abym przygotował film o korpusie Deadpooli. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!